Tak więc małe wyjaśnienie, jak działa napinacz łańcuchów. Ogólnie sterowany jest ciśnieniem oleju, to pewnie każdy wie. Mamy tutaj jeden otwór zasilający, tu mamy otwór upustowy. Więc teraz tak, w głowicy prawej, bo to jest napinacz z głowicy prawej, działa w ten sposób, że napina łańcuch górnym ślizgiem. Tak jak widzicie, mamy tutaj tłoczysko, w środku mamy sprężynkę wstępnego napięcia. No nie będę tego pokazywał, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Dlatego to jak wciskamy, to po prostu to pracuje i to wychodzi, tak? Jak mamy ciśnienie oleju, to już ciśnienie oleju tutaj kontroluje nam poziom napięcia łańcucha. I to jest napinacz z literką, z końcówką 0,88. Teraz 0,87, taki jak powinien być w naszej lewej głowicy, działa troszeczkę inaczej, bo jako sama konstrukcja napinacza jest taka sama, czyli ta obudowa jest taka sama, przynajmniej wzrokowo tak to wygląda. To teraz ta część dolna, która jest tutaj nieruchoma, ona ma bardzo delikatny skok. To w głowicy lewej to tłoczysko jest tutaj na dole i łańcuch napinany jest dołem, a góra jest stabilna. Pozycja jest montażu taka, tak jak widzicie. Prawa głowica, tłoczysko na górze napinające. W głowicy lewej to tłoczysko powinno być z tej strony tutaj na dole. Dlatego nasz komputer cały czas reaguje na wypadanie zapłonów to raz, a dwa, że na złą synchronizację wałków. To jest powód. Źle napinany jest łańcuch i po prostu gubimy synchronizację na wałku ssącym. Wałek wydechowy jest w porządku, bo on jest ustawiony paskiem rozrządu, ale pasek mówię, ale wałek ssący, <clears throat> który już jest napędzany łańcuchem i on ma na sobie On ma na sobie czujnik synchronizacji, czujnik Halla. Pokazuje nam cały czas, że jest zła synchronizacja. I tu jest właśnie właśnie to jest nasza przyczyna. Także trzeba znaleźć odpowiedni napinacz. Nie można montować napinaczy z lewego banku na bank prawy, tak jak jest w tym przypadku. Tu widać, ktoś założył, no, produkt dość świeży, nie wiem czy nowy, ale nie wydaje mi się, bo jest z 10 roku. Mamy 2021. Remont silnika był robiony około 2017 bodajże, albo 16, z tego co pamiętam z papierów. A problemy z napinaczem były jakoś półtora roku temu, przed moim zakupem auta. Tak więc szukamy odpowiedniego napinacza z końcówką 0,87, nie 0,88. Literka P, rok produkcji, ok, silnik B, BMF czy tam BFM, już nie pamiętam. Możliwe, że będzie pasować, że nie do końca jest to zły napinacz, po prostu nowszy, ale zadzwonię do Audi, zapytam się, jak to wygląda, jaki jest ostatni napinacz do AVP silnika S6, bo tam było kilka różnych bardzo podobnych i zobaczymy, co Audi powie. Także na dzień dzisiejszy, tak jak widzicie, tu wszystko w złą stronę, do dołu, nie do góry i będzie wszystko w porządku. Mam nadzieję, że Wam wyjaśniłem mniej więcej, gdzie leży problem. Jeżeli macie problemy podobne w swoich autach, sprawdźcie sobie te cyferki, które mamy o części, mamy na zewnątrz, także można to spokojnie przeczytać. 8,8 bank prawy, 8,7 końcówka bank lewy. Także do miłego, trzymajcie się.